Torcik? Prościzna. Upiekłam w swojej karierze więcej tortów niż kiedykolwiek widzieliście. Po pierwsze, trzeba odpowiednio pokroić biszkopty. A teraz ostrożnie wycinamy w nich równiutką dziurkę. Potem wystarczy skleić placki bitą śmietaną. Tylko spójrzcie, jak to apetycznie wygląda. I tak robimy warstwę za warstwą. A w środku ukryję prezent, który na pewno spodoba się Kate. Myślę, że dzięki temu wygram. Ważne, żeby moja niespodzianka była dobrze ukryta. Najlepiej zrobić to za grubą warstwą bitej śmietany. A teraz trzeba to wszyściutko wyrównać, żeby tort wyglądał jak należy. Spójrzcie, jak pięknie mi to wyszło. Zostało go tylko udekorować za pomocą M and M'sów. Dzięki temu będzie jeszcze ładniejszy i oczywiście smaczniejszy. Moja wnuczka nie złapie się na takie tanie sztuczki typu nowy smartfon w cieście. Ona chce tylko piękny i pyszny tort na swoje urodziny. Właśnie to zamierzam dla niej zrobić. Najpierw trzeba zagnieść ciasto. Myślę, że każdy zna ten przepis. Jeśli nie, to uważnie obserwujcie moje ręce. Idealnie. Następnie trzeba dodać trochę kakao. Dzięki temu nasze przyszłe ciasto będzie miało przyjemny czekoladowy smak. I kolor też będzie miało czekoladowy. Patrz, Zak, widziałeś kiedyś bardziej czekoladowe ciasto? Ja też nie. To jest naprawdę super. Teraz trzeba upiec ten torcik. Tylko najpierw muszę się pozbyć ciasta z rąk. Babcia wpadła na świetny pomysł. Kate naprawdę uwielbia czekoladę. Może zrobię jej tort ze wszystkich batoników, które tak bardzo kocha. Otwieramy i wrzucamy wszystko na foremkę. To jakieś zbyt proste. Rzeczywiście. Nadszedł czas na piekarnik. Poczekaj na mnie, babciu. Zak, to jest piekarnik. Wstawimy do środka nasze ciasta. A jak to działa? A, chyba już wiem. Odejdź stąd, zrobię to sama. Spójrz, ustawiłeś na najwyższą temperaturę. Chyba nie chcesz zniszczyć piekarnika swoimi niezdarnymi ruchami.
Dobra, gotowe. Spójrz, jaki fajny torcik mi wyszedł. Co za zapach. Kate nie da rady się temu oprzeć. Zobaczymy, co mi wyszło. No całkiem fajnie, ale zostawiłbym go jednak w piekarniku na dłużej. Aby ciasto lepiej się upiekło. Podkręcę też temperaturę. Babci i tak już nie ma w pobliżu. Moje ciasto jest już gotowe. Mam nadzieję, że moja wnuczka będzie zadowolona z tego prezentu ode mnie. A teraz go ozdobimy. Najpierw naleję do szklanki gorącej wody. Bierzemy czekoladę i wkładamy ją do szklanki, tak żeby zrobiła się płynna. Teraz rozprowadzę czekoladę na babce. Właśnie w ten sposób. Oczywiście nie można zapomnieć o pysznej posypce. No dalej, tutaj, pospiesz się. O kurczę, zapomniałem o torcie. To straszne. Chyba troszkę przesadziłem. O nie. Ale wspaniale mi to wyszło. Kurczę, wszyscy mają takie piękne torty, a ja mam jakiś węgiel. Nie martw się, kochaniutki. Następnym razem ci się uda. Właśnie, wpadłem na świetny pomysł. Muszę ozdobić tort, żeby jego zwęglony kolor nie rzucał się w oczy. Kurczę, to nie ma sensu, przegrałem. Nie płacz. Kate, smacznego. Wow, wszyscy na pewno bardzo się staraliście, z wyjątkiem Zaka. Co to za rozgotowany kawałek czekolady? Czy to skórka z węgla drzewnego? Gotował go na ognisku? Dobra, spróbuję. Fu! Nie wiedziałam, że można spaskudzić czekoladę. Idziemy dalej. Babciu, twoja babka wygląda bardzo, bardzo ładnie. Zobaczmy, czy jest tak dobra jak zwykle. A może nawet lepsza? Tak, to jest ten smak. Uwielbiam twoje ciasta. Pozostaje zobaczyć, co przygotowała szefowa kuchni Tina. Założę się, że jej ciasto też jest całkiem dobre. O tak, naprawdę jest pyszne. Czekaj, co jest w środku? Ciekawe. Nikt jeszcze nie zrobił dla mnie tortu niespodzianki. Wow, to nowiutki iPhone! Tina, ja nawet nie mogłam o tym marzyć. Wyobraźcie sobie, jakie fajne zdjęcia będę mogła teraz robić. Ekstra! Ciekawe, jakie funkcje ma ten telefon. Dzięki, Tina! Wygrałaś! Ale fajnie. Wiedziałam, że mój talent zostanie doceniony.
Tym razem przygotujcie dla mnie kanapkę. Chcę coś przekąsić. O, mogę to zrobić. Łatwizna. Spokojnie, Kate. Pamiętasz, ile kanapek ci zrobiłam? Zabierała się do szkoły. Oczywiście ze wszystkich kanapek wybierzesz te robione przez ukochaną babcię. Najpierw chleb włożę do tostera. Dzięki temu będzie gorący i o wiele smaczniejszy. Dalej dodam krem orzechowy. Tylko nie wiem, jak to otworzyć. Zak, pomożesz? Ojej, babciu, ten krem tak ładnie pachnie. Mogę spróbować? Jaki pyszny! Zak, co ty robisz? To do kanapek. Dobra, i tak nie dam rady zabrać ci tego kremu. Będę musiała zrobić coś zdrowszego dla Kate. Na przykład zrobię kanapkę z warzywami. Myślę, że jej się taka spodoba. Będzie miała ogórki, pomidory, sałatę, w zasadzie wszystko, co najzdrowsze. Tak, ale wcale nie jest to smaczne. Kate, nie martw się. Tym razem ja przygotuję ci najsmaczniejszą kanapeczkę. Przy okazji nie jest trudna do zrobienia. Najpierw trzeba zetrzeć troszkę sera. Pokażcie mi choć jedną osobę, która nie lubi sera. Takiej na bank nie ma. Jest to więc uniwersalny sposób na poczęstunek dla każdego. A teraz troszkę magii. Ser trzeba pokolorować barwnikiem spożywczym. Dzięki temu nabierze bardzo ładnego koloru. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz musimy pomalować każdy talerzyk z serem na inny kolor. Następnie musimy wyciąć serca z kromek chleba. To właśnie te kromki sprawiają, że kanapki są nie tylko smaczne, ale i śliczne. Na wierzchu trzeba ułożyć sery w tęczowy wzorek. A teraz nadszedł czas na upieczenie tych kanapeczek. Ojej, to są rzeczy, których nawet ja bym spróbowała. Oczywiście, ponieważ jestem mistrzynią w swoim fachu. Powstałe serduszka umieszczam na liściu kapusty. Wszystko gotowe. Ja też już prawie skończyłam. Dobra, zgadzam się z Tiną. Zdrowe kanapki nie smakują zbyt dobrze. Więc będę musiała dodać troszkę szynki. Pozwolę sobie również na dorzucenie keczupu. No, tak jest lepiej. Co za uczta! O, kanapki! Kurczę, wszyscy już je zrobili. A ja dałem się ponieść jedzeniu kremu orzechowego. I to właśnie on mnie uratuje. Ten krem jest taki pyszny, ten krem jest taki pyszny, że po połączeniu z chlebem powstała kanapka nie będzie miała sobie równych. Dodam też banana. Ekstra! A żeby na chlebie pojawiła się apetyczna skórka, po prostu go troszkę przypiekę za pomocą żelazka. Czemu nie?
Babciu, patrz co wymyśliłem. No ciekawe, tylko skąd się bierze ten zapach spalenizny? Zak, to twoje żelazko! O nie, jaki ja jestem niezdarny! Znowu przypaliłem sobie danie. Kurczę. Zak, musisz być bardziej ostrożny. Dobra, ale i tak mam szansę, żeby wygrać. Od czego by tu zacząć? Kurczę, Zak, znowu coś przypaliłeś. Co ty mi tu dajesz? Tego nie da się jeść. To obrzydliwe. Mogłeś się troszkę bardziej postarać. Nie, to nie jest dobre. Fu. Zobaczymy, czym babcia mnie zaskoczy. No to się nazywa kanapka. Jest naprawdę pyszniutka. A teraz muszę spróbować kanapek Tiny. Wow, jakie jaskrawe. No to ja rozumiem. Ojej! W środku są wszystkie kolory tęczy. Super! Jakie to jest pyszne! Absolutnie je uwielbiam. Nadal jednak bardziej apetyczna jest dla mnie kanapeczka mojej babci. Sorry, Tina. Hurra, no w końcu wygrałam! Tym razem zróbcie mi pyszniutkiego czekoladowego misia. Chcę właśnie takiego. No to coś nowego. Mam nadzieję, że sobie poradzę. Już mam pomysł! Do jego realizacji będę potrzebował ciastek Oreo. Najpierw musimy pozbyć się kremu ze środka. O, jaki pyszny! Teraz trzeba pokruszyć herbatniki. Najważniejsze, żeby nie zjeść tego przed czasem. A teraz potrzebuję Nutelli. Co za zapach! Dobra, trzeba ją dobrze wymieszać z okruchami Oreo. Ale najpierw ją spróbuję. Teraz wszyściutko wymieszamy, żeby powstała z tego lepka masa. Nutella? To naprawdę świetny pomysł. Ja też dodam Nutellę do mojego ciasta, więc będzie bardziej czekoladowe. A co za tym idzie? Smaczniejsze. Dobra, teraz muszę to wszystko dokładnie wymieszać. O matko, jak to długo trwa. Lepiej użyję miksera. No dobra. Od razu lepiej. Oj, babciu, to wyrabianie ciasta zajmuje ci tak dużo czasu. Moje jest już gotowe. Dodałam do niego trochę naturalnego kakao. Chcę, żeby ciasto też było czekoladowe. Miś ma być przecież brązowy.
Wygląda fajnie. A moja masa czekoladowa z Oreo i Nutelli też już jest gotowa. Pozostaje tylko ulepić z niej misia. Zak, nie umiesz nic zrobić. Lepiej patrz i ucz się. Mam już prawie gotowe ciasto na naleśniki. Trzeba je przelać do butelki, żeby łatwiej było je później wycisnąć na patelnię. Tylko spójrzcie, jak pięknie mi to wychodzi. Prawdziwe jadalne misie. Kate będzie zachwycona. Ja też mogę zrobić oczy dla misia z cukierków. Będą smaczniejsze niż twoje owoce. To wszystko bzdury, miś musi być duży. Trzeba go upiec. Najlepiej zrobić to za pomocą palnika. Wow, to się nazywa płomień. Lubię takie rzeczy. No to sprawdźmy, co mi wyszło. Co? Jak to się stało? Zapomniałam, że ciasto rośnie. To się nazywa peszek. Jak mogłam o tym zapomnieć? Ojej, wasze misie są takie słodkie. Oprócz tego, którego zrobiła Tina, jest trochę przerażający. Mam nadzieję, że jest przynajmniej smaczny. Nie, jest okropny. Nie dam rady nawet tego przerzuć. Jak mam to jeść? Najwyraźniej nijak. Zobaczmy, co zrobiła dla mnie babcia. Ojej, jakie słodziaczki! To misie z naleśników. Urocze. Nie mam wątpliwości, że będą po prostu niesamowicie pyszne. Nie myliłam się. Zobaczmy, co Zak dla mnie przygotował. Ojej! Ale fajne! Takiego czekoladowego misia się nie spodziewałam. Wykonałeś niesamowitą robotę. Zak, gratuluję! No wreszcie, tak długo na to czekałem. Wygrałem! Hurra! Wow, to pizza! Ciekawe, z czym jest. Sprawdźmy. Pachnie czekoladą. Wspaniale. A ty co masz? Ja mam pizzę z gumy, tak jak myślałam. Jestem pewna, że smakuje o wiele lepiej niż czekolada. A tak przy okazji pięknie pachnie. Mmm, jest taka słodka. Pyszna. Uwielbiam gumę. Nie ma nic lepszego na świecie. Szalenie podoba mi się ten smak. Od razu tak pomyślałam. Ty nic nie rozumiesz, Jess. Od takiej pizzy nie można się oderwać. Mogłabym ją żuć bez końca. Mm, super. To najlepsza guma do żucia, jaką kiedykolwiek jadłam. Oj, zapomniałam o balonach. Zobacz, co potrafię.
Wow! Rewelacja, świetna zabawa! Mówiłam ci, że lubię dobrze zjeść. Przy okazji, jeśli zwinąć kawałek pizzy w rurkę, idealnie mieści się do buzi. Widzisz? Zostało mi tylko trochę. Chcę cieszyć się tymi ostatnimi chwilami. Zawsze będę pamiętać tę pizzę. Chyba już się skończyła. Kurczę, dlaczego tak szybko? Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Teraz moja kolej na przekąskę. Jestem pewna, że pizza czekoladowa będzie pyszna. Ekstra. Bardzo chciałabym jej spróbować. Myślę, że jeśli wezmę jeden plasterek, Jess niczego nie zauważy. Jestem pewna, że jest tak samo dobra jak pizza z gumy balonowej. Ej, gdzie się podziało moje jedzenie? Monika, odłóż pizzę na miejsce. Ale ja chciałam tylko jeden kawałek. Mogę dać ci w zamian resztę mojej gumy. Nie mam mowy. To nie jest dobra wymiana. Poza tym ta guma była w twojej buzi. Nie sądziłam, że jesteś aż taka wrażliwa, jeśli o to chodzi. Przestań mnie rozpraszać. Muszę zjeść jeszcze mnóstwo kawałków pizzy. Jeśli się podzielisz, to przyspieszymy ten proces. Mam już jednak inny plan. I tak dostanę swoje, zobaczysz. Jestem pewna, że Jess nie jest przygotowana na takie niespodzianki. Co się dzieje? Dlaczego lecę do góry? Miłego lotu, Jess! Mam lęk wysokości. Sprowadźcie mnie z powrotem na ziemię, proszę. Muszę się pospieszyć i zjeść pizzę, zanim balon pęknie. Super. Jest pyszna. Jednak lubię czekoladę tak samo jak gumę do żucia. Jest taka delikatna, po prostu rozpływa się w ustach. Świetnie, już jestem w kosmosie. Co dalej? O nie, to kosmici. Pomocy, pękł mi balon, spadam. Pizza była niesamowita. Najadłam się do syta. O, chyba Jess wraca. Masz rację, Monika, to ja. Co się stało z moją pizzą? Zjadłaś ją? Oczywiście, że nie. Ogromne czekoladowe ciastko, co za szczęście! Wielka guma balonowa? Super! Od dawna chciałam poćwiczyć szczęki. Myślę, że to ja powinnam zacząć. Boże, nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. To ciastko jest takie ładne, że nie chcę go zepsuć. Ale ochota na słodki przysmak bierze górę. Pyszności. W środku jest mleczne nadzienie. Co za miła niespodzianka. Dobrze, że trafiłyśmy do tego challenge'u. W przeciwnym razie nigdy nie spróbowałabym czegoś takiego. Ech, został ostatni kęs.
Najadłam się, ale niczego nie żałuję. Teraz wyglądasz jak hipopotam. Serio? Powinnaś troszeczkę odpocząć, zanim to wszystko przetrawisz. Jestem gruba, to straszne. Nie płacz, wiem jak przywrócić ci formę. Musisz po prostu poćwiczyć. Ta sztanga jest taka ciężka, ledwo mogę ją podnieść. Trzymaj szybko! Czy to na pewno pomoże? Nie jestem przyzwyczajona do dźwigania ciężkich rzeczy. Sztanga ciągnie mnie w dół! Wygląda na to, że naprawdę nie była gotowa do ćwiczeń. Mogę zrobić wyciskanie leżąc. Słuchaj, myślę, że dam radę. Dobra, ta sztanga jest teraz dla mnie za lekka. No i jak ci się podoba moja nowa figura? Mm, dobra robota, możesz być z siebie dumna. Teraz twoja kolej na jedzenie. To jest zadanie, z którym na pewno sobie poradzę. Mmm, pyszności. Super. To nie będzie trudne do zjedzenia. Patrz, włożyłam już prawie połowę do ust. Niezłe tempo. I po wszystkim pozostały tylko słodkie wspomnienia. Właściwie to zapomniałaś o drugiej części. Ups, chciałam już zrobić balony. A teraz masz gumę na całej buzi. To nic takiego. Szkoda, że muszę to wszystko wyrzucić. Stop! Co tu się dzieje? Chyba ktoś kradnie mi gumę. Monika, dowody prowadzą prosto do ciebie. Dlaczego zawsze kradniesz moje jedzenie? Będę musiała cię związać, żeby to się więcej nie powtórzyło. Myślę, że nasz challenge idzie świetnie. Podoba mi się, a tobie? Masz ochotę na gumę do żucia? Widzę, że nie. No dobra, to sama ją zjem. Możesz mi wierzyć na słowo, że jest pyszna. Jess, nie powinnaś puszczać balonów, nie umiesz. O nie, Monika utknęła w balonie. Wygląda na to, że miała rację. Wypuść mnie stąd! Już lepiej. Wydaje mi się, że przykleiłam się do podłogi, ale to nie jest najgorsze w tym wszystkim. Jess, jak się masz? Nie wiem, z czego się śmiejesz, nie jest mi do śmiechu. Ale wyglądasz bardzo śmiesznie. Wow, wielkie wiaderko Nutelli, jestem zadowolona. Zobaczmy, co ja mam. Jak dużo gumy! To prawdziwy prezent. Nie mogę się doczekać, kiedy to spróbuję. Spójrz, Monika, można w tym zanurkować. Nie robi to na mnie wrażenia. Moja Nutella jest tak czekoladowa, super. Chciałabym się w niej wykąpać.
Wygląda naprawdę kusząco. Kurczę, chyba nie dali mi łyżki. Czym ja to będę jadła? Dobra, użyję rąk. Tak jest nawet lepiej, smaczniej. Uwielbiam zlizywać smakołyki z palców. To takie miłe uczucie. I bardzo niehigieniczne. Fu. Po prostu jesteś zazdrosna, przyznaj. Ej, co to jest? Nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam spróbować trochę prosto z wiaderka. Monika, dlaczego to zrobiłaś? Mam czekoladę na całej twarzy. Nie na całej. A teraz na całej. Mam nadzieję, że to wystarczy, żebyś nie zbliżała się do mojej Nutelli. Narysowałaś mi wąsy? Dobra, udawajmy, że jestem kotkiem, który lubi się oblizywać. Świetny pomysł, nie będę przeszkadzać. Przy okazji wymyśliłam, czego można użyć zamiast łyżki. Myślę, że wygodnie będzie jeść krem patyczkiem. Nie wiem, co zamierzasz. Dokąd idziesz? Natychmiast potrzebuję zamrażarki. Chcę zrobić lody czekoladowe. Postawię to tutaj na jakiś czas. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. Musimy poczekać, aby się o tym przekonać. Odmierzam czas. O, jak szybko mija. Tak jest nawet lepiej. To znaczy, że mogę już zabrać lody. Chyba zamarzły. To jest właśnie to, czego potrzebuję. Pospiesz się i pokaż, co ci wyszło. Musisz być troszkę bardziej cierpliwa. Patrz, już wyciągam. Oto moje czekoladowe lody na patyku. Według mnie wyglądają niesamowicie. Oj, ten smak! Co za wspaniały plan, rewelacja! Sama jestem zachwycona. Ja też chcę polizać. Mmm, naprawdę dobre. Co ty sobie wyobrażasz, Jess? To moje lody. To nic takiego, o co ci chodzi? Nie mogę się oderwać. Szkoda, że zostało tak mało. Chyba zjem to wszystko naraz. Nie będę już potrzebowała patyczka. Nie musisz rozrzucać śmieci. Skoro już skończyłaś, to ja zaczynam. Myślę, że będzie pysznie i wesoło. Zastanawiam się, czy zjem tyle gumy. Zawsze możesz poprosić o pomoc. Jestem tutaj. Nie mam w zwyczaju wątpić w swoje siły. Jestem pewna, że dam radę. Najważniejsze, żeby nigdzie się nie spieszyć i po prostu cieszyć się chwilą. Zaczynam nabierać apetytu. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, że nie wiesz, jak niesamowita jest ta guma. Tylko moja szczęka jest troszeczkę zmęczona. Chciałabym zaznaczyć, że wszystkie papierki wyrzucasz w moją stronę. Przepraszam, nie zwróciłam uwagi. Pozwól mi to posprzątać chwileczkę. Wystarczy zdmuchnąć je suszarką do włosów, nic skomplikowanego. Jakie to miłe uczucie. Moje włosy tak pięknie powiewają na wietrze. Widzisz? Mówiłam ci, że nie ma problemu. A gdyby tak za pomocą suszarki do włosów zrobić jedną wielką gumę?
To niezły plan, warto spróbować. Udało mi się, Monika, widzisz to? Niesamowite. Zobacz, jak płynna jest ta guma. Jak zamierzasz ją zjeść? Już coś wymyśliłam, ale potrzebuję twojej pomocy. Wystarczy wlać gumę do buzi przez lejek. Monika, świetnie sobie radzisz, tak trzymaj. Guma się skończyła. Czuję się trochę dziwnie. Zaczynasz puchnąć od środka. Zaraz zrobię balona. Jess, teraz jesteśmy całe w gumie. Przepraszam, nie chciałam.